Siemanko wszystkim, zapraszam na trzeci odcinek serialu Misterix, G T A San Andreas, miłego oglądania. Jak pewnie pamiętacie, pod koniec odcinka drugiego jakieś kutafilce zajebały mi mój kochany Mystery Machine, ale ja tego nie puszczę płazem. Postanowiłem się udać do odpowiednich władz. Go to police. Aha, zapomniałem dodać, iż zakupiłem sobie demona prędkości, a oto i on. No to jedziemy na komisariat.
That S A
Ło ja pierdolę, jaki szybki.
Get with the program.
No kurwa, to się nazywa prędkość i jesteśmy na miejscu. Komisariat nawet nawet, trzeba przyznać.
Watch it. Man, you stink.
No to się wbijamy. Teraz tylko poszukać jakiegoś pana psa i znaczy się policjanta. Dzień dobry panie komisarzu, chciałem zgłosić kradzież mojego samochodu. Ej no kurwa, głuchy? Chuj ci w dupę, poszukam innego policjanta. O!
I'm a cop hunting killers. We should get bigger guns and more bullets.
Że co kurwa?
Careful!
Dzień dobry panom, chcę w końcu złożyć doniesienie na jakichś wandali, którzy ukradli mi mój wóz. Widzę, że nikt mi nie chce pomóc, zatem będziecie cierpieć chuje.
Chief is driving me nuts.
Nie chować się, zajebie każdego psa.
Yeah, it's heat. What you gonna do now?
O kurwa, a co to takiego? Wibrator na komisariacie? A więc to tak, opierdalacie się, a obywatelom nie pomagacie, tępe chuje. Spierdalam stąd.
I blame those damn liberals.
Jak widzicie, nikt z tej budy mi nie pomógł. Ech, muszę sobie radzić w takim razie sam. Hej, a może by tak allegro? To jest pomysł. Haha, jadę do domu. No to jestem już na tym serwisie, znalazłem nawet zajebistą aukcję. H M M, myślę, że propozycja jest idealna jak dla mnie, no to kupuję. Herrapsiu, herrapsiu, herrapsiu. No to którą mamy godzinę? O kurwa, a, to już dziś. Zgodnie z aukcją, samochód powinien już stać w garażu. No to modlę się o wóz. O kurwa, a, a, mój wóz, cieszę się jak cholera, a. I to jest wóz, nówka sztuka nieśmigany. No to skoro mam już swojego kompana, zaczynamy poszukiwanie potworów. A w dzisiejszym odcinku, jak już mówiłem, zajebie dziwkę, którą nazywają Samara. Ta szmata mieszka gdzieś tutaj, czyli w Montgomery, niedaleko budynku z obstawianiem wyścigów konnych. No to ruszamy.
Get out of my way!
No to jesteśmy w tym nawiedzonym mieście. Krew, tu się dzieją naprawdę drastyczne rzeczy, ale dobrze, że już jestem na miejscu.
I ain't got all day.
Ej no chwila, co to było?
Oh, this fool. Come on, damn it.
No to idę do ciebie dziwko, szykuj się na śmierć. Kilka fotek musi być. Że co kurwa? Ona mieszka w studni radioaktywnej, to dlatego nie ma przyjaciół i śmierdzi. Ostrożnie, żeby nie wyskoczyła z niej tak nagle. Ej no chwilunia, przecież ona dawno by wyskoczyła. No dobra, podejdę tam. O kurwa mać, nie ma jej, czy to oznacza, że poszła zabijać ludzi? Dobra, chyba pojadę do domu, skoro jej nie ma. No to się zwijamy stąd. O kurwa, a, a ona skąd się wzięła? Oto właśnie ta dziwka. Więc jednak do domu nie pojadę, trzeba ją zajebać. Chodź do mnie kurwo. Fight na dachu. Ech, C cztery zawiodło, minigun też, pora na piłę. Ej, gdzie spierdalasz?
Come on, fight then.
O cholera, piła też nie daje sobie rady.
You gonna hate this.
No dobra, mam nowiusieńką broń, teraz to ja cię zajebię, ha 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 ha. Spal się szmato. O tak, to działa. Spłoń. Spaliła się. No więc kłopoty w Montgomery zażegnane. Nie żyjesz dziwko, zajebałem cię, przegrałaś. To teraz czas na odpoczynek, wracam do domu. No nie, tylko nie to, mój samochód, nie daruję tego, kurwa a, a, znowu jakieś zajebańce mi go ukradli, ja pierdolę, co za stan, najwidoczniej ktoś mnie tu nie chce, ech, jakoś sobie poradzę, elo. Podsumowując, Samara to brzydka, śmierdząca, brudna dziwka, która mieszka w studni. Dziwne? Niestety prawdziwe. Na początku miałem problem jak ją zajebać, jednak potem wpadłem na pomysł zajebania jej ogniem. I to był strzał w dziesiątkę.
No to kolejny monstrum mamy z głowy. Jak to zwykle bywało na koniec odcinka zdjęcia.
It starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day, the clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard
and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property. Remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so
hard and got so far, but in the end.
W następnym odcinku postaram się zajebać Nemezis.